Witajcie moi drodzy. siedemnasty trening, drugie zadanie. Będziemy ćwiczyć podbicie piłki i żonglerkę. I popatrzcie. Piłka jest między nogami, ale nie zupełnie między nogami, tylko tak w połowie butów. Dobrze? Ustawiamy nóżki w połowie butów. Piłka jest. Energicznie uderzamy czubkami butów o siebie. W ten sposób podbijamy piłkę do góry. Hop. I sobie żonglujemy. Ile tam Wam wyjdzie najwięcej, próbujcie, dobrze? Ważne jest to, że żaki przynajmniej pięć razy, dziesięć razy orliki, młodziki piętnaście, a starsi dwadzieścia razy. Z krzatą ile wyjdzie, będzie super. Jeszcze raz pokażemy. Piłka między butami, energicznie, lekko uginamy nóżki, energicznie uderzamy butami o siebie, hop, i piłkę do góry i sobie żonglujemy, ok? Dobra, mam nadzieję, że Wam szybko wyjdzie. Czekam na Wasze filmiki. Pa!